Synchronizacja zaczęła się od nazwy. Chodziło nam o to, żeby zsynchronizować miasto z ludźmi i ludzi z miastem w obie strony. Żeby to nie było tak, że to miasto swoimi standardami, często niedociągnięciami, zapomnieniami narzucało jakiś standard, zazwyczaj niższy, życia i codziennego funkcjonowania swoim mieszkańcom, żeby to miasto było wrażliwe na czasami nie bardzo jasno określone potrzeby. No i chodziło o to, żeby ta wrażliwość była również związana z miejscami, które mają charakter infrastrukturalny, których w dużych miastach zwłaszcza, gdzie jest bardzo dużo użytkowników, gdzie mamy do czynienia z bardzo często rozbuchaną infrastrukturą wszelkiego rodzaju, ale zwłaszcza liniową, zwłaszcza drogową, żeby powiedzieć, że te przestrzenie nie są tylko dla inżynierów, dla istnienia samej infrastruktury, no bo wszystkie te wypadkowe, zwłaszcza zawsze intrygujące mnie przestrzenie znajdujące się pod wiaduktami, są zazwyczaj martwe, bo na przykład nikt nie pomyślał, że fajnie byłoby mieć tam chociażby lampę oświetlającą ciemny, ponad 20-metrowy odcinek skrótu pomiędzy jednym odcinkiem skarpy a drugim. Więc postanowiłem odwrócić sytuację i powiedzieć, ok, to w takim razie zróbmy taki instrument, który pod pretekstem artystycznym będzie oświetlał, a więc czynił bezpiecznym przejście pod wiaduktem, który będzie reagował dzięki sensorom ruchu na mieszkańca, użytkownika, człowieka przechodzącego. No i w efekcie to coś stało się nie tylko oświetlaczem, ale też zabawką, bo to reagowanie i fakt, że lampy włączające się miały różne kolory, powodowało, że to zyskiwało wymiar zabawy. Czegoś, co jest lekkie, ludyczne, co pozwala ludziom używać niejako infrastruktury, w tym wypadku całej przestrzeni, nie tylko podniebienia trasy. To właśnie miasto powinno dostarczać takich miękkich rozwiązań, takich miękkich instrumentów, które z jednej strony pozwalają lepiej zrozumieć, na czym polegają dane miejsca, a z drugiej strony pozwalają po prostu te miejsca ożywić i dać mieszkańcom w posiadanie.